Jaki jest problem, największy problem z kulkami proteinowymi dla tych, którzy zaczynają wędkowanie? Jakie kulki wybrać? Oczywiście to jest pierwsze zasadnicze pytanie. Ktoś, kto przez dłuższy czas łowi na jeden rodzaj i mu się sprawdzają, oczywiście tych problemów nie ma. Natomiast jak tutaj zacząć przy takiej ilości smaków, zapachów i najróżniejszych innych parametrów, jak chociażby średnice? Na fajny pomysł wpadła firma Mivardi, która zaproponowała kulki o dwóch smakach. W zupełności wystarczających nie tylko na początek łowienia, ale praktycznie na cały sezon. Kulki owocowe, Fruit Bomb się nazywają. Typowe owocówki, w bardzo ładnym zapachu, lubię owocówki. I drugi rodzaj kulek to jest Monster i Halibut, czyli Halibut i Monster Crab. Też niezwykle charakterystyczny zapach. Dwa bardzo popularne zapachy. No i wybór albo właśnie słodkie, owocowe, albo rybne, ale w opakowaniach 3,5 kilogramowych. Można się wydawać, po co 3,5 kg? A na po to, że to nam się przyda na dużą część sezonu, jeżeli ktoś rzadziej łowi. A poza tym to się niezwykle opłaca finansowo, bo gdyby tak na cennik zerknąć tych kulek, w porównaniu do ich jakości, no to tutaj jest naprawdę miłe zaskoczenie. Kulki mają bardzo charakterystyczną fakturę. Od razu widać, że są skorupki jaj, więc dodane były całe jajka, co nie jest tak często spotykane. Oprócz tego ziarna, tutaj jest sporo karmy dla ptaków, ekstraktów rybnych oczywiście przede wszystkim w tych kulkach Monster i Halibut. Konsystencja ich jest dosyć twarda, więc na przykład doskonale nadają się do rzucania kobrą. One nie rozlecą się w powietrzu. Natomiast to, co najbardziej charakterystyczne dla tych kulek, to to, że one szybko pracują. Jeszcze zerknijmy, jak wyglądają w środku. Rzeczywiście tekstura uwidacznia doskonale ziarna, które są w środku. Mówiłem, że mamy dwa rodzaje kulek z serii Rapid Starter, bo seria tak właśnie się nazywa, a mam tutaj cztery worki. A to z tego względu, że każdy z tych rodzajów kulek, a więc i owocowe, i rybne, są w dwóch średnicach. W średnicy 24 mm i 20 mm.
Czym wyróżniają się te kulki? No bo one mają specyficzną budowę. Otóż wyróżniają się przede wszystkim szybką pracą i to nawet w zimnej wodzie. Ta wierzchnia warstwa kulki dość szybko się rozpuszcza, uwalniając składniki. Jeżeli za chwilę tym pojemnikiem poruszę, będzie widać, jak natychmiast wychodzą bąbelki z tych kulek, a więc jak ryby przepływają, poruszają trochę wodą dnem, ta kulka zaczyna pracować. Oczywiście czym cieplejsza woda, tym szybciej ta wierzchnia warstwa się rozpuszcza, ale sam środek kulki pozostaje nadal twardy, więc nie mamy kłopotów w tym względzie, że nam się ta kulka rozpuści po paru godzinach i jej nie będzie. Wierzchnia warstwa oczywiście tak, ale sam środek twardy pozostanie nam na włosie i to jest bardzo ważna sprawa. Wierzchnia warstwa kulki, o, robi się miękka. To już pod paznokciem lekko ruszam i to wszystko będzie się rozpuszczać. Jak włożę z powrotem do wody, od razu widać, że uwalnia te zewnętrzne cząstki. I to tak samo w przypadku tej owocowej kulki, jak i kulek rybnych. Zaraz jedną z nich wyjmę. I tutaj jest ta sama sytuacja. Ona się robi na wierzchu bardzo, bardzo miękka. Jak wrzucę do wody, to widać, że już zaczyna znakomicie uwalniać. O, wierzchnie warstwy opadają, a te kulki są w wodzie od jakichś 15-20 minut dopiero, więc rzeczywiście nawet w chłodnej wodzie one znakomicie pracują. Teraz mamy kulkę mniej więcej po godzinie w wodzie. Na dnie widać, że cząsteczki jej tutaj leżą. Ona cały czas uwalnia tę zewnętrzną swoją warstwę. Razem z zapachami, które oczywiście tam są zawarte. Teraz mamy te kulki w wodzie mniej więcej 1,5 godziny. Woda stała się niesłychanie mętna. Zawiesina z tych kulek idzie w górę, więc znakomicie widać, jak one się rozpuszczają i jak świetnie wabią ryby. Podsumowując, bardzo uniwersalne kulki w dwóch tylko i wyłącznie zapachach, czasami to w zupełności wystarczy. W dużych opakowaniach, szybko pracujące, zarówno w chłodnej, jak tym bardziej w ciepłej wodzie.